Jak pani myśli, co będzie z tym człowiekiem? Czy on dziś w nocy zostanie w szpitalu?
Nie wiadomo. Niestety nie wiadomo. Pan dostał ataku padaczki. Zazwyczaj bywa to tak, że w szpitalu stwierdzają alkohol. Ląduje on albo na izbie wytrzeźwień na Kolskiej, albo, albo i nie. Czasami bywa tak, że od razu z soru jest wypisywany na ulicę.
Bezdomnych zauważa się zimą, kiedy podstawową doraźną pomocą, jakiej potrzebują, jest dożywianie. Jednak największym problemem osób bezdomnych jest opieka medyczna. To, w jakim zakresie pomoże szpital, w dużej mierze zależy od życzliwości personelu. W praktyce bezdomni są bowiem poza systemem. Pan Aleksander trafił do szpitala z urazem kręgosłupa. Tylko dzięki interwencji misji kamiliańskiej czeka tutaj na leczenie onkologiczne.
Jak pan tutaj trafił do szpitala?
Rwy kulszowej dostałem w lewą nogę. I pojechałem, zabrano mnie do szpitala, bo już nie mogłem chodzić. Zaraz po tym, po operacji praktycznie, dwa, trzy dni. Ordynator przyszedł i mówi, że do wypisu. Oczy postawiłem, ja mówię, tak sobie pomyślałem, Boże, ja nogą nie mogę ruszyć, a on mi mówi, że do wypisu. Naprawdę byłem w wielkim szoku.
Co okazało się po badaniach?
Że to jest po prostu, oni uważają, że ja mam raka, raka kości.
Pan powinien teraz być w szpitalu onkologicznym.
Tak.
Nie może być tak, że jest taka znieczulica. Ktoś przychodzi, cierpi. Przecież nie po to, żeby komuś czas zajmować, tylko dlatego, że po prostu cierpi. Ciągle trzeba stać nad kimś, błagać, prosić, krzyczeć, że proszę natychmiast coś zrobić, no bo przecież ten nowotwór się posuwa do przodu. No jego stan psychiczny teraz to jest właściwie dramatyczny, można powiedzieć.
Co dalej z naszym pacjentem?
Czekamy na decyzję zwolnienia się wolnego miejsca w ośrodku onkologicznym w celu przeniesienia pacjenta na dalsze leczenie.
A jeżeli przez kolejne miesiące nie zwolni się miejsc?
Co do zasady, pacjent wymaga leczenia onkologicznego i jednak liczymy na to, że te miejsce znajdzie się.
Co będzie z nim? Czy osoby bezdomne stanowią dla państwa problem?
Jeżeli osoba bezdomna zachowuje się w sposób naturalny, tak jak zachowują się pacjenci naturalnie, nie jest agresywny, nie, nie stwarza problemów tego, to oczywiście nie jest to dla nas problem, natomiast problemem jest oczywiście to, że musimy czekać na miejsca w, w innych ośrodkach.
Jak to się stało, że pan trafił na ulicę? Jak pan żył kiedyś?
Bogato. Miałem żonę, żonę, dwoje dzieci, dom
I dobrą pracę.
i dobrą pracę.
Co pan robił?
Jeździłem jako kierowca zawodowo.
I co się stało?
Alkohol i kobiety.
Kiedy pan poczuł się bezdomnym człowiekiem?
Poszedłem do kolegi na działkę.
Zaczął pan mieszkać na działkach.
Na działce spać. Chodziłem złom, zbierałem.
Co pan jadł?
Oj, wszystko. Uwierzcie mi, wszystko. Ze śmietnika jadłem też. I wtedy poczułem bezdomność. Ja dobrze stojąc, funkcjonując, chodzę teraz po śmietnikach i grzebię chleba szukam. Jest naprawdę potworny wstyd. Ja miałem dosyć już po jednej zimie. Były takie temperatury jak teraz osiemnaście, minus osiemnaście, ale to kołder to miałem na sobie kocy moltów.
A skąd te koce, te kołdry?
Ze śmietników.
O czym pan marzył jako bezdomny?
A domu. Pamiętam mojego syna młodszego. Mieszkałem w Żarnowie. On zawsze do kapliczki wychodził, do krzyża. Bo to było przy skrzyżowaniu. Jak wyglądał na mnie, jak wracał z pracy.
Taki obraz panu został.
I krzyczał, tata idzie.
Ośrodki i schroniska dla bezdomnych są przepełnione. Chorzy i wycieńczeni ludzie trafiają tu wprost z ulicy. To ich szansa na przetrwanie zimy, na przeżycie.
W moim ośrodku na co dzień powinno przebywać osiemdziesięciu bezdomnych mężczyzn. W tej chwili mamy czterdzieści osiem osób ponad stan. Porozkładaliśmy materace dokładnie wszędzie. Niestety niektóre z tych osób, które do mnie przyjechały, to są osoby, które natychmiast wymagają pomocy medycznej. Część z tych osób po prostu dopiero wtedy, jak je rozbierzemy i kąpiemy, to widzimy po prostu, że mają sine nogi, mają owrzodzenia, mają e, niegojące się rany albo złamania, które nigdy nie były zdiagnozowane. Panie Feliksie, pan wie, co panu dolega?
Tak? Nie, proszę pani, nowotwory i mam zaćmę.
Zrobiłam zdjęcia panu. Całe ciało po prostu w takich kropkach. Właściwie nie wiadomo, co to jest. Człowiek ledwo chodzi, ma jakieś wybroczyny na, na całej skórze, ledwo mówi. Prawdopodobnie od kilku miesięcy, jeśli się żywił tylko, no to nie wiadomo właściwie do końca, czym on się żywił. I ja potem słyszę, że no ale przecież wszystkie parametry są w normie, nic się nie zmieniło. To na co ja mam czekać? Na jaki stan? Że on konwulsji tu dostanie?
Problemy leczenia osób bezdomnych pogłębiają zapisy prawne dotyczące opieki medycznej w ośrodkach. Według ustawy o pomocy społecznej przejmowanie do schronisk osób niesamodzielnych jest niezgodne z prawem. Tymczasem w domach pomocy społecznej brakuje miejsc. W kolejce trzeba czekać nawet kilka lat.
Ministerstwo nie pozwala przyjmować do schronisk ludzi chorych. Czyli krótko mówiąc, rozumiecie, co, gdzie powinniście być? Na ulicy. <laughs> Pan jak długo czeka na, na D P S?
Dwa lata.
Dwa lata pan czeka.
Ja byłem w D P S, ja później zacząłem chodzić, to się nie nadawałem, później odmroziłem nogę i, i tu trafiłem.
I już pana nie przyjęto drugi raz.
Nie, no, od początku trzeba papiery składać. Dobra, może się doczekamy na ten D P S.
Pani była w szpitalu, zanim pani tu trafiła?
Tak, zgadza się, i ze szpitala przewieźli mnie prosto tutaj.
Ale czy pani ją tam leczono?
Nie, jebałam tylko jedną noc.
Przedtem gdzie pani była? Zanim pani była na...
My mieszkaliśmy tam pięć lat. Pod folią pięć lat.
Aha.
Nikt się nami nie interesował. Po prostu no weszło jak wyszło. No.
Aha.
Wiesz, siostra, no nie zawsze jest tak, jakby się chciało, prawda?
Sytuacja jest taka, że pani będą załatwiać w tej chwili stały zasiłek, grupę inwalidzką, bo pani nie ma żadnych dochodów. Mhm. Najpierw trzeba wyrobić orzeczenie o niepełnosprawności. Następnie pani dostanie tak zwany stały zasiłek. Potem będziemy się starać o miejsce w domu pomocy społecznej, co oczywiście potrwa. Pytanie, czy w tym czasie pani nadal miałaby być na Rzymowskiego pod folią w mróz?
Nie skorzystam z takiej <laughs> oferty, absolutnie.
O, oferty, <laughs> rozumiem. Wszyscy ludzie bezdomni, którzy wymagają pomocy socjalnej i medycznej, nie są w stanie sobie tego załatwić na ulicy, a już nie mówiąc o, o człowieku niepełnosprawnym czy, czy chorym.
Cztery dni byłam bez wody, bez herbaty, bez jedzenia, w mrozie, w zimnie i zawszawiona, przepraszam.
To cud, że pani przeżyła. A jak to się stało, że przyjechała do pani karetka?
Przeżyłam.
Kto ją wezwał?
E, Pani z, z pomocy społecznej.
Od przeszło dwóch tygodni służby społeczne powołane do pomocy bezdomnej bezskutecznie poszukują schroniska, gdzie opiniowana mogłaby przetrwać zimę.
To szokujące, że przez dwa tygodnie urzędnicy szukają tej kobiecie miejsca, a ona wręcz zamarza.
Dokładnie. <laughs> Żeby dostać się do D P S-u, trzeba mieć skierowanie, ustalona niepełnosprawność, dochód i oczekiwanie na miejsce, a tego ta pani nie ma, więc gdzie to ma załatwiać?
Gdyby nie było takich miejsc jak to, co działoby się z tymi ludźmi?
Zamarzaliby, umieraliby na ulicy, po prostu.
Z drastycznymi przypadkami znieczulicy wobec bezdomnych lekarze pracujący w Fundacji Siostry Chmielewskiej spotykają się na co dzień.
Proszę pani, u nas tutaj ludzie czekają na dom opieki rok, półtora. I co, czy siostra ma ich wziąć za habetę i wyrzucić? Jak to są ludzie chorzy. Mieliśmy przypadki, że ze szpitala z S O R-u przysyłano do nas człowieka. Na S O R-ze coś się im robi. No albo morfologię, albo, albo coś. I potem, że nie kwalifikują się do y, dalszego pobytu w szpitalu, są odsyłani. Za parę godzin, ewentualnie za dobę, chory u nas umiera. Nie umiem pani na to odpowiedzieć. Dlaczego?
Czy uważa pan, że bezdomni są gorzej traktowani w szpitalach?
Z jednej strony tak. I to bardzo. Nie no proszę ich, jeżeli czegoś mi brakuje, to krzyczę, po prostu krzyczę. Nikt mnie nie przyjmie, żaden ośrodek w takim stanie, jakim ja jestem w obecnej chwili. Nie funkcjonuję koło siebie samoczynnie. Bo gdybym ja już chodził, gdybym się w miarę schylał, to zawsze jakiś ośrodek rehabilitacyjny mnie przyjmie. Powinien być taki ośrodek dla osób naprawdę poszkodowanych, nie wiem, w wypadku. Jeśli nie wyjdę z choroby, to, nie, to straciłem wszystko. Muszę być pełnosprawny.
Wyobraźmy sobie, że pośród tych wszystkich ładnych, sympatycznych, Dobrze ubranych, pachnących ludzi siada ktoś, kto jest brudny i zaniedbany. On jest traktowany gorzej jak pies. To, że ci ludzie dochodzą do takiego stanu, to jest wynik tego, że oni unikają tych miejsc. Oni już nie wierzą w drugiego człowieka. Oni umierają na naszych oczach i nie chcą naszej pomocy. Jeśli się zjawi ktoś, kto zamiast tej kupki brudu, smrodu, brudu zobaczy pana Stefana w nich i Zygmunta, to oni wstają i idą i chcą pomocy. A nie można podejść do niego, kopnąć go nogą i powiedzieć: idź do noclegowni.
Kilka dni temu pan Aleksander Malka zmarł. Nie zdążył rozpocząć leczenia, miał czterdzieści osiem lat. Pożegnały go siostry oraz podopieczni i pracownicy misji kamiliańskiej.